Znajdujemy się na premierze filmu Powrót do tamtych dni. Ze mną odtwórca głównej roli Maciej Stuhr. Cześć, Maciej.
Cześć, dzień dobry, bardzo mi miło.
Powiedz proszę, jak powiem lata dziewięćdziesiąte, jakie jest twoje pierwsze skojarzenie?
Dzieciństwo moje. No i różne gadżety i, i atmosfera i sytuacje, które w tamtym czasie nam towarzyszyły. Większość z nich, czy też spora część takich fajnych właśnie momentów jest uwieczniona w tym filmie, jak chociażby sklepy Peweksu, jak chociażby wymarzone zestawy klocków Lego, wizyty w wypożyczalni kaset wideo, oglądanie tych wszystkich filmów ze Schwarzeneggerem czy Sylwestrem Stallone, którymi się zachłystywaliśmy wtedy absolutnie, mimo jakichś fatalnych kopii i materiałów. Pierwsze dyskoteki szkolne z kolorofonem. Dzisiaj nie wiem, czy młodzież w ogóle wie, co to jest. No, e, niepowtarzalny klimat, który próbowaliśmy w tym filmie portretować.
No jeśli właśnie chodzi o twoją rolę, to jest dość trudna rola, bo mamy tutaj ojca alkoholika. Powiedz proszę, czy uważasz, że właśnie ten pro- problem alkoholizmu w Polsce jest wciąż duży, bo wtedy po, po tych przemianach politycznych zrobiło się to dość popularne, częste takie przypadki rodziny z dysfunkcją alkoholową. Jak uważasz, wygląda sytuacja teraz i czy możemy ten problem zwalczyć?
Ja nie jestem fachowcem w tej dziedzinie, mogę tylko się opierać na tym, co gdzieś przeczytam. I z tego, z tego, co można przeczytać, to pewnie ten pro-, problem alkoholowy wciąż jest wśród nas. On troszeczkę ewoluuje, inaczej się pije, trochę w innych środowiskach, w inny sposób. Dziś się sprzedaje małpki, kiedyś pijacy stali na ulicy, dziś trudno dziś zobaczyć pijanego na ulicy poza nocnym ulicą pod nocnym klubem w sobotę w nocy. To nie jest znowu aż tak częste jak w tamtym czasie, więc pije się trochę więcej w ukryciu podobno. No ale tak jak mówię, to trzeba zapytać psychologów i socjologów, którzy się zajmują tym problemem. Natomiast na pewno ten alkohol jest bardzo obecny w naszym życiu, przy wszystkich naszych świętach, ślubach, weselach, chrzcinach, urodzinach, imieninach. On jest bardzo wpisany w nasze różne tradycje i sposoby spędzania wolnego czasu. A też ci, którzy wpadają w chorobę, piją również i w pracy i tak dalej, i tak dalej. Także myślę, że ten film oczywiście, że jest skierowany również do tych osób i myślę, że wszyscy, którzy z alkoholem mieli jakieś problemy, czy w ich rodzinie on był obecny, ten film odbiorą jakoś zupełnie inaczej. Ale jest to też film, który da się lubić, mimo trudnego tematu, który dużą część swojego czasu na, na ekranie poświęca naszemu młodemu bohaterowi, który wchodzi w życie i ma pierwsze randki, dyskoteki, zabawy z chłopakami. I ten film w dużej mierze jest Jest przyjemny w oglądaniu. Oczywiście potem przychodzi problem i jest kilka też scen sięgających dna czasami, ale tym większa jego siła i wymowa. Natomiast film, myślę, że mimo wszystko przeznaczony dla jak najszerszej publiczności.
No to co było dla ciebie najtrudniejsze w odgraniu, w odgrywaniu twojej postaci?
Nie wiem, trudno powiedzieć. On... Ja się bardzo cieszyłem, że ten film powstaje, że mimo pandemii możemy go nakręcić. No to, że była to trudna rola, to dla mnie tylko był powód do radości. Ja lubię trudne role. Ja na trudne role czekam <clears throat> z największym utęsknieniem i e, e, często bardziej się męczę, kiedy rola jest e, e, banalnie prosta i trzeba się wysilać dużo, dużo bardziej, żeby zaistnieć na ekranie w jakimś e, e, repertuarze czy lżejszym, czy mniej wymagającym. Natomiast kiedy jest porządne kino z poważnym problemem, ze świetnie napisanymi rolami, to jest czysta przyjemność w tym grać. To, no jest to nieproste zagrać pijanego faceta, ale no trzeba ćwiczyć i jak się wyćwiczy, to się, to się gra. <laughs>
Czyli bardziej taką rolę wolisz niż na przykład pla- w Planecie Singli.
Znaczy nie chcę tego kłaść na wadze, bo ja lubię też rozśmieszać ludzi, robić kino rozrywkowe i dawać ludziom trochę wytchnienia, ale cieszę się, że mogę robić też inne rzeczy, tak jak ten film i rzeczywiście bardzo ciepłymi uczuciami darzę ten szczególnie tytuł.
Ale uważasz tutaj w kontraście tego filmu, że rodzina, bo znamy wasz klan, waszej rodziny Stuhrów, jest czymś ważnym i to jest po prostu najmniejsza komórka społeczna, o którą wa- warto dbać i żeby to jednak wszystko dobrze było, bez żadnych dysfunkcji.
Tak, tylko że ten film stawia też pytanie, jakim kosztem. I wydaje mi się, że dziś są dostępne różne narzędzia do tego, jak sobie z chorobą alkoholową radzić. trzydzieści lat temu takich narzędzi było dużo mniej i te rodziny przeżywały jakiś koszmar z zagrożeniem życia włącznie, ponieważ nie wiedziały, co mają z tym fantem zrobić. Więc to trzymanie się rodziny za wszelką cenę mogło i często prowadziło też do tragedii, więc ten film się nad tym też zastanawia.
A co w takim razie słychać u ciebie poza tym projektem? Jakieś nowe filmy się szykują, nowe produkcje? Coś, co możesz nam zdradzić?
No oczywiście cały czas pracuję, staram się nie próżnować. Zrobiłem w tym roku film z Anią Kazejak, Fucking Bornholm, premiera w przyszłym roku. Zrobiłem kontynuację Fuksa, więc też coś z kina rozrywkowego na przyszły rok się zapowiada. Kręcę teraz film z moimi studentami jako reżyser i współscenarzysta.
E, właśnie w, w tych dniach jestem w to jakoś bardzo wkręcony, no bo jesteśmy w trakcie zdjęć i e, e, pomagam moim młodszym kolegom e, zaistnieć i, na, i prze-, pokazać ich na dużym ekranie, żeby mogli wejść w ten zawód, mimo e, że wchodzą w trudnych covidowych czasach, no to e, postanowiłem im troszkę pomóc.
Właśnie, a czy pandemia wpłynęła jakoś bardziej na twoje życie, jeśli chodzi o przede wszystkim kwestię zawodową, czy udało się przejść to bez szwanku?
Jak, jak w wielu zawodach, no kilka pierwszych miesięcy było bardzo trudne, bo wszystko było zamknięte i na świecie kultury się to odbiło bardzo mocno. E, potem e, troszkę to sprawy się ruszyły, e, plany filmowe ruszyły, teatry jakoś próbują sobie radzić. Nie jest łatwo. E, do kin chodzi troszkę mniej ludzi, więc cieszę się, że dzisiaj mamy premierę kinową i bardzo chciałem wszystkich widzów zaprosić do kin, bo ten film szczególnie warto zobaczyć na dużym ekranie, także e, zapomnijcie na chociaż dwie godziny o swoich smartfonach i przyjdźcie do kina.
To czego ci możemy życzyć na koniec naszej rozmowy?
Myślę, że właśnie frekwencji na tym filmie to, to by były, to by było spełnienie moich marzeń, gdyby była fajna.
No to zapraszamy Państwa na premierę filmu i śledźcie Maćka tutaj na social media, na Instagramie, Facebooku. Obserwujcie, zasilajcie grono fanów i obserwujcie wszelkie aktywności. Dziękuję Ci pięknie.
Dziękuję uprzejmie.